Jeżeli szukacie takich modeli, które właśnie w ten sposób wyglądają, tu są tak fajnie podniesione, to ten film jest dla Was. Mam dzisiaj kilka przykładów. Cześć dziewczyny, tutaj Katarzyna z wigello.pl, czyli ze sklepu z perukami. Dziś o perukach z podniesioną górą, czyli o fryzjerze w szufladzie. To, co mam na głowie, to jest peruka codzienna i jak dla mnie wygląda fajnie, ale to nie jest dla mnie fryzjer w szufladzie. Już Wam pokazuję, co mam na myśli. A to jest model EMILY i w tym modelu czuję się tak, jakbym przed chwilą wyszła od fryzjera. Ma fajnie podniesioną górę, piękne odrosty. Model EMILY to rozwiązanie premium, ponieważ tutaj ma rozmytą linię czoła, dzięki czemu włosy wyglądają, jakby wyrastały prosto z głowy. Plus bardzo plastyczne włosy, które można sobie przyklepać i wyglądają bardziej codziennie, albo szczotką fajnie podnieść. I zaczynamy wyglądać właśnie jak od fryzjera. Za moment troszkę krótszy model. Nazywa się New Finesse. I tutaj mamy lekko kręcone włosy. I teraz wybrałam kolor z odrostami, ale oczywiście ten model występuje w wielu różnych kolorach. Model HANA Life. I tutaj także ta góra może być troszkę taka położona albo troszkę podniesiona. HANA Life także ma rozmytą linię czoła. A na koniec model Paula. A czepek od peruki od środka wygląda tak. Jest leciutki, przewiewny, bardzo elastyczny, a dodatkowo tutaj na dole ma regulację obwodu głowy na gumce. Modele z podniesioną górą to tylko przykłady. Mamy ich o wiele więcej w naszym sklepie, także jeżeli szukacie innych kolorów, albo trochę innych modeli, albo innych długości, to zapraszamy na wigello.pl do naszego sklepu internetowego. Możecie także do nas osobiście do Poznania przyjechać i modele przymierzyć, ale proszę, aby każdą wizytę umówić wcześniej telefonicznie. Albo możecie do nas zadzwonić, bo naprawdę wszystko można przez telefon załatwić. Chętnie Wam pomożemy. Wszystkie prezentowane dzisiaj przeze mnie modele to wyroby medyczne i należy ich używać zgodnie z instrukcją albo etykietą, którą macie dołączoną do każdego modelu. A oprócz tego na naszej stronie internetowej wigello.pl w zakładce poradniki znajdziecie mnóstwo filmów, na przykład jak włożyć, wyprać czy pielęgnować perukę. Zapraszamy.